Cześć, witam was w dwudziestym siódmym odcinku na kanale Superkuba trzy tysiące C D. W dzisiejszym odcinku pokażę wam rośliny egzotyczne, tylko że już będące na dworze. Więc nie przedłużając, zaczynamy. Nie są to wszystkie rośliny ktr-, egzotyczne, które mam, bo są jeszcze w domu, te bardziej egzotyczne, ale te, które znoszą spadki do pięciu stopni, już są wystawione. Na początek mamy małe pomelo, Waszyngtonie robuste, cytrynę skierniewicką i duże pomelo. Tutaj mamy dereń variegata. Dalej mamy mandarynkę, cytrynę, magnolię, granata, takie największe pomelo, guawę, trochę słońcem przypaliło, cytrynę, mandarynkę, cytrynę skierniewicką i awokado. Tutaj mamy maurelego i bambusa, ale one będą w gruncie. Druga Waszyngtonia robusta oraz Passiflora ligularis. Tutaj jest trzynaście sztuk liczi. No i na skrzynkach mamy batata, siewki cytrusów, które będą do szczepienia, czyli mandarynki i cytryny, figi porozsadzane, drzewko z Niemiec, laurowiśnię, resztę fig, granaty i tutaj pomelo do szczepienia. No i na samym końcu mamy agawę amerykańską, dwa daktylowce kanaryjskie oraz sabale palmetto. I to by było na tyle w tym odcinku, a więc subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie. Ja się z wami żegnam i cześć!